Przestrzeni leśnej, może tak powiedzmy, z boku, w pięknej zimowej aurze.
Jak się zrobi zbliżenie, to nawet można zobaczyć wiewiórkę na drzewie.
I dzięcioła, który u nas żyje.
No, e, <laughs> tak czy tak, e,
Mhm.
To co, może zaczniemy?
To zaczynamy.
No bo my już tutaj od dłuższego czasu sobie rozmawiamy, tutaj jakieś dzięcioły, wie-, wiewiórki się pojawiły. A tak a propos, no to przypomnijcie się jeszcze, kim jesteście, aczkolwiek dużo widzów już was zna, ale może k-, dla kogoś jesteście, powiedziałbym, jajkiem niespodzianką.
<laughs> To może ja się przedstawię. Jestem, nazywam się Teresa Szyszko, jestem dentystą, praktykującym cały czas, żyjący, można powiedzieć, na co dzień w gabinecie stomatologicznym bardzo wiele godzin. Kocham swój zawód, mam duże doświadczenie, bo rzeczywiście już nie jedną rzecz miałam okazję zobaczyć <laughs> ze strony dentysty. Natomiast rzeczywiście pewna wiedza, która teraz od jakiegoś czasu mi przyświeca, taka informacja, jakby, która mnie prowadzi teraz w tym zawodzie, to jest właśnie ta psychobiologia. I razem z mężem prowadzimy praktykę dentystyczną już od ponad trzydziestu lat i rzeczywiście tak to jest, że łączymy tę naszą nową wiedzę psychobiologiczną z właśnie z dalszym leczeniem pacjentów.
ja się nazywam Janusz Szyszko. Właściwie żona odpowiedziała już o tym, co robimy i tak dalej. Nie, e, powiem na wstępie, że nie jestem dentystą, jestem lekarzem ze specjalizacją patomorfolog, natomiast w mojej karierze też y, naukowej ukończyłem studia implantologiczne i w gabinecie stomatologicznym zajmuję się wkręcaniem implantów i z tego tak naprawdę żyjemy, a nasza pasja, nasze zainteresowania w kierunku psychobiologii i pomagania też pacjentom w lepszym zrozumieniu swoich problemów, no jakby została tutaj połączona.
Myślę, że bardzo duży taki był ten etap w naszym życiu, a szczególnie w moim, kiedy mimo, że wykonywałam bardzo wysokospecjalistyczne zabiegi, bo jestem i mam specjalizację, mam doktorat, prawda, zrobiliśmy różne te inne rzeczy, pracowaliśmy na uczelni, w pewnym momencie pojawiła się pustka, która spowodowała, że człowiek pomyślał, że ojej, nie może być tylko lekarzem, który cały czas zmienia stan uzębienia, który się cały czas psuje, cały czas się właściwie pogarsza albo wręcz doprowadza nawet niektórych pacjentów do tego, że tracą ci te zęby i była taka, był taki duży ciężar w nas, albo też przede wszystkim we mnie, że czuł się człowiek taki trochę bezradny w stosunku do tego, co zastawał w jamie ustnej pacjenta i ciągła taka jakby potrzeba kontynuowania tego leczenia i jakby końca nie było. I w tym momencie pojawiła się wiedza psychobiologiczna, która pokazała, że leczenie, które prowadzimy w gabinetach, nie tylko dentystycznych, ale i lekarskich, jest to leczenie objawowe, czyli rzeczywiście my mamy umiejętności zajmowania się objawami.
Moje pytanie, a właściwie takie załóżmy wprowadzenie do tego, co będziemy dzisiaj robić, bo umówiliśmy się przed nagraniem, że najpierw twój mąż coś tam powie, a potem zniknie, a ty będziesz prowadziła dalszą część, gdyż no tak macie to dzisiaj podzielone. Ale najpierw to pytanie, które musi paść, mianowicie co z książką, bo ja tutaj zapraszam do playlisty. Wy jesteście bardzo płodni, jeśli chodzi o różne swoje takie, powiedziałbym, um, dodatkowe zajęcia. Janusz tutaj już chciał zaraz gitarę na oczach wszystkich rozwalić, <laughs> bo to jest śpiewający dentysta, a ty no już prawie, prawie dojrza, już dojrzała, do, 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 dojrza, do, dojrzałaś do tego, żeby spłodzić swoją książkę, więc powiedzcie, jak, na jakim etapie jesteście. Który to miesiąc?
Myślę, że jeżeli chodzi o książkę, to rzeczywiście na początku, jak napisałam tą książkę, bo ją rzeczywiście napisałam, miałam wrażenie, że ona, jestem gotowa, żeby już ją pokazać światu. I w tym momencie pojawiły się takie pewne małe trudności, ponieważ okazało się, że jednak warto w tej książce ująć więcej praktycznych wskazówek, bo potem była informacja, że może jeszcze właśnie lepiej kolejność zmieniać etapy tych właśnie rozdziałów. I jakiś taki nastąpił moment przełomowy, że nagle się zatrzymałam w tym procesie pisania książki, ale obudził we mnie się taki jeszcze nowy aspekt, chyba po to też to było, żeby w tej książce więcej się znalazło rzeczy bardzo takich prawdziwych z mojego doświadczenia i z mojego czucia tej psychobiologii, żeby to, co rzeczywiście tam było zawarte, to rzeczywiście, żeby miało jakieś takie podstawy pra- głoszenia mojej prawdy, coś takiego. W pewnym momencie pojawił się nowy temat właśnie dotyczący, dlaczego zęby w takiej kolejności się wyżynają. Nie tylko dlaczego się psują, ale dlaczego się tak wyżynają. Co z tym kalendarzem tak zwanego wyrzynania zębów. I tu taki jakiś pojawił się dodatkowy element, który mnie coraz bardziej jak gdyby przekonuje, że jeszcze w tej książce muszą zaistnieć pewne rzeczy, które warto poruszyć i chyba dlatego na tym etapie jestem, że ona już jest jakby napisana, ale brakuje w niej jeszcze tego takiego...
Może zdeklaruj się tutaj, kiedy oddasz do druku.
Nie, nie będę deklarować się, uważam, niech to będzie po prostu płynęło. Niech to płynie i w danym momencie, kiedy będzie ten moment, niech się to pojawi po prostu.
Dobra. Zanim może do zębów, ludzie, którzy wiedzą, co to jest psychobiologia, na pewno nie będą tu specjalnie zaskoczeni moimi tymi wywodami, które chcę w tej chwili powiedzieć. Natomiast jeśli ktoś za wiele o tym nie słyszał, to może go to zainteresuje. Powiem tylko tyle, że nie jest to temat bezpieczny w środowisku medycznym. I my jako lekarze spotkaliśmy się głównie z kompletnym niezrozumieniem tematu. Nawet do tego doszło, że Pani, która zajmuje miejsce sędziego w Izbie Lekarskiej, mówi, że wy nie powinniście w ogóle poruszać tematu psychiki w, w, w rozmowie z pacjentem. Nie powinniście w ogóle z nim rozmawiać. Przypomniał mi się teraz Jan Białek, który mówi w swojej książce o technologii, która nas tutaj czeka i myślę, że najlepiej by było dla wszystkich, gdybyśmy się zamienili w kompletnie proceduralnych y, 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 robotów ludzi i wykonywali tylko to, gdzie tam jeszcze maszyna dzisiaj nie może, a resztę powiedzmy oddajemy procedurom. I my tak właśnie nie chcemy. Powiem w, z czym, w czym rzecz, mianowicie w tym, że przyjęliśmy taką prawdę, którą doktor Hamer, Hamer kiedyś odkrył, że wszystkie nasze problemy zdrowotne biorą się, mają w swojej podstawie konflikt. O ile konflikt, który nas dotyka, jest na poziomie psychologicznym, nic się jeszcze nie dzieje. Natomiast silny, długotrwały i tam kilka innych cech tego konfliktu, które on wymienił, jeśli jest na tyle istotny, mózg, ażeby ciało mogło przetrwać, kieruje ten konflikt właśnie gdzieś w organy naszego ciała. Konflikt, który przyjmuje tak zwany, jest wtedy konfliktem biologicznym. Zaczynamy chorować. Opisał to ładnie w swojej książce Uzdrawianie biologią pod hasłem Pięć praw natury. Jako pierwsze prawo opisał właśnie typ konfliktów biologicznych. Drugim takim jego prawem była fazowość choroby. Chorujemy i nawet o tym nie wiemy. W następnej fazie, kiedy by, y, objawy się manifestują, to traktujemy to dopiero wtedy, że to jest choroba. Lekarze, widząc te objawy, dają y, leczenie objawowe, no bo widzą objawy. Y, Trzecim takim jego prawem jest to, że y, nasze choroby są powiązane z tkankami, z listkami zarodkowymi, z których powstają wszystkie tkanki w organizmie. Tak, tak, tak naprawdę są cztery, trzy listki zarodkowe, a w tym kontekście psychobiologii ten drugi listek, czyli mezoderma, jest podzielony na dwa. Także mówimy o czterech tutaj jakby niezależnych listkach zarodkowych. No i czwarte prawo to to, że mikroorganizmy mają dla nas znaczenie, nie są naszym wrogiem, pomagają nam w tym, ażeby doprowadzić do wyzdrowienia. I piąte prawo mówi tylko tyle, że biologia znajduje najbardziej jakby logiczny sens w naszym życiu, żeby choroba, która nas dotyczy, pokazywała wszystkie konflikty i ewentualnie w przyszłości, żebyśmy mogli je rozwiązać. Tyle, jeśli chodzi o ogólne zasady psychobiologii. I teraz psychobiologia tak naprawdę zajmuje się już nie samą diagnozą, tylko pracuje z diagnozą. Jeżeli mamy jakiś problem, czy to z którymkolwiek organów, czy ogólnie z ciałem, szukamy przyczyny na poziomie naszej psychiki. I każdy człowiek w, w, w zestawieniu z konfliktem odbiera go kompletnie inaczej. Jeżeli na przykład kiedyś na mm, wykładzie Gilberta Renault on podał taki przykład, mąż znajduje żonę y, w łóżku z innym facetem. I rodzaje traumy, jaką może przeżyć, są bardzo różne. Na przykład ktoś wtargnął na moje terytorium, jestem beznadziejny, mam niskie poczucie wartości, albo na przykład super, wreszcie mogę powiedzieć, że mam kochankę i nic się nie dzieje. <laughs> Także każdy konflikt może po prostu wywołać w nas bardzo ciężką traumę i chorobę, albo kompletnie nic. Dlatego każdy jest inny. Natomiast biologia nie kłamie. I jeśli my na przykład w naszym gabinecie ktoś przychodzi i mówi, ze mną wszystko dobrze, i często daje taką ankietę do wypełnienia nowemu pacjentowi, gdzie opisuje, jeśli ma jakieś problemy, choroby i wszystko na nie zaznacza, że nic, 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 nic. Ja mówię, jak świetnie pani nakłamała, ale co tam? No i za chwilę, jeśli możemy, mamy taką przestrzeń, żeby możemy porozmawiać, wówczas mówię o tym, a co mamy słychać? No właśnie mama miała y, operację barku, ale świetnie wyszła z tej operacji i już się bardzo dobrze, no tak, bo przecież dźwigała na swoich plecach dotychczas wasze problemy. No skąd pan wie? No tak, no pomagała córce w Anglii przy tych dzieciach, ona musiała jeździć i tu, i tam, ale wreszcie to się skończyło. <laughs> Oczywiście, że tak, konflikt się, się zakończył, choroba się ujawniła i wtedy następuje bardzo szybki powrót i łatwy do zdrowia. Natomiast to, co mamy na co dzień, o czym żona wspomniała już dzisiaj, chyba w naszej rozmowie takiej jeszcze nieoficjalnej, że często ma taką pracę syzyfową. Zęby się ciągle psują, ciągle je trzeba naprawiać. Czasami, jak to się potocznie mówi, dentysta zepsuł zęby, może pani coś pomoże, bo mi dentysta zmarnował. Pewnie, że tak. Jeśli konflikt jest nierozwiązany w jakiś sposób, niezakończony, to bardzo trudno jest doprowadzić do całkowitego jakby wyleczenia, naprawy. I czasami są sytuacje, kiedy no, wydaje się no, wyjątkowo łatwo i powinno iść, nie ma żadnych problemów. Na przykład w mojej praktyce, kiedy wkręcam implanty, jest tak pięknie, tak, taka Mówiąc językiem tym moim, kość znakomita, bardzo duży obszar, nie ma żadnego problemu, a po prostu się nie przyjmuje. I problem wtedy, no tak, bo pewnie pan zachorował w międzyczasie na jakąś ciężką grypę, obniżoną odporność i tak dalej, ale konflikty, które gdzieś tam w nas drzemią, które pojawiają się w różnych sytuacjach, powodują, że organizm musi reagować w ten sposób, umieszczając konflikt w ciele, żeby człowieka utrzymać przy życiu. I tyle mówi o tym psychobiologia. Oczywiście jeszcze dużo, dużo więcej, ale ponieważ żona jest specjalistką od zębów, ma dzisiaj Państwu do przekazania bardzo ciekawe informacje, więc ja może już zakończę ten dość przydługi może wywód na temat psychobiologii.
Część teoretyczną już mamy. Pożegnamy teraz, nie powiem, że brzydszą połowę waszego związku, ale my faceci no raczej frontmenami nie jesteśmy <laughs> zazwyczaj. To co? Oddajemy głos teraz twojej żonie. No i czym nas dzisiaj zaskoczy? Żegnamy cię.
I rzeczywiście to, co Janusz powiedział, to jest bardzo ciekawa wiedza, taka właśnie teoretyczna. I ja, kiedy zaczęłam zajmować się psychobiologią, a było to już mniej więcej gdzieś koło dziesięciu lat temu, na początku, tak jak najczęściej w tych reklamach się mówi, z pewną niepewnością, z pewną y, taką wewnętrzną potrzebą, ale z takim jeszcze strachem wewnętrznym, czy to ma sens, czy to nie ma sensu, czy to prawda, czy to fałsz, to co na tych właśnie wykładach psychobiologicznych się dowiedziałam, a ponieważ byłam bardzo mocno zaangażowana w taki typowy świat temat medycyny konwencjonalnej, więc jakby uświadomienie sobie, że ja mogę sobie na coś takiego pozwolić, też było bardzo dużym takim dla mnie osobistym problemem, ale ta, tak jak już mówiłam wcześniej, chęć coś zmienienia w tej pracy dentystycznej, pojawiająca się taki, taki jakby taki stan troszeczkę wypalenia zawodowego i takiej niekończącej się tej samej sposobu leczenia pacjentów i wracających pacjentów czasami z innych gabinetów, czy też moich, którzy znów się mają problemy z zębami, coś mi mówiło, że trzeba się tą psychobiologią jednak zająć. I rzeczywiście początkowo te szkolenia, które odbywałam, studia, które skończyłam, książki, które czytałam, dawały mi dużo takiej wiedzy teoretycznej, ale cały czas brakowało mi tej wiedzy takiej praktycznej. A ponieważ cały czas jestem dentystą, który praktykuje, więc w tym pewnym momencie pomyślałam, że zacznę wywiad lekarski, który prowadzę, taki typowy, dentystyczny, troszeczkę modyfikować pod kątem przyglądania się, czy ta psychobiologia mówi prawdę, czy to jest, to ma sens, czy to jest tylko taka rzeczywiście kolejna teoria, która ładnie wygląda i rzeczywiście to nie jest do końca prawda. Nawet miałam wrażenie, że może to będzie łatwe do obalenia i znów wrócę do takiego konwencjonalnego myślenia, jak większość w obecnym świecie dentystów czy lekarzy.
No i rzeczywiście początkowe te moje własne doświadczenia z najbliższymi, czyli patrzenie pod kątem, który to ząb się psuje i co z tego wynika, bo wiadomo, że psychobiologia mówi o czymś takim, że ząb to oczywiście prezentuje rodzaj kęsa, prawda, czyli to, co wcześniej już mówiłam w tych wykładach, że wszystko, co dostajemy do jamy ustnej za pomocą zębów, to jest chwytanie kęsa, czyli to jest z biologicznego punktu widzenia nasz atak, nasza chęć zdobycia czegoś, to jest też to, że potrafimy na przykład walczyć o coś, albo uważamy, że nam się coś należy, albo też nie, albo właśnie szczerzenie się, pokazywanie swojej agresji, swojej siły, pokazywanie, że mogę też kogoś zabić w przyrodzie, prawda, to też jest tak samo. Natomiast w przypadku psychobiologicznego kęsa to mówimy tu o przede wszystkim takich rzeczach, jak na przykład możliwość zdobycia jakiejś pracy, zdobycia jakichś środków materialnych, rozmowa z szefem, z autorytetem, jak potrafimy się wypowiadać przy osobach, które są na przykład w naszym kręgu postrzegane jako bardziej takie właśnie autorytatywne. I tu też w tej biologii wtedy widzimy zachowanie się tych zębów. Oczywiście też jeszcze, co bardzo potem zaczęłam zgłębiać, okazało się, że zęby są też odpowiednio programowane. Okazało się, że zęby są przynależne. I w pewnym sensie uczyłam się tych pewnych takich rozwiązywania tych konfliktów tak na pamięć. I myślałam, że to jest tylko taka wiedza, która gdzieś ktoś ją podał i teraz dalej ją przekazujemy i niekoniecznie to jest prawda, ale może w praktyce się to sprawdzi, że to jest jednak rzeczywiście naukowo jakby teraz udowodnione. A ponieważ mam doświadczenie pracy na uczelni, gdzie pisałam prace naukowe i też miałam okazję zgłębiania troszkę procedury badania, przyszło mi do głowy, że jednak muszę bardziej to uzmysłowić, skąd wynika taki w ogóle pomysł, że każdy ząb odpowiada za jakiś inny konflikt. Oczywiście w międzyczasie stworzyłam karty, nawet mam przed sobą te karty, które odwzorowują to, co zostało przeze mnie wcześniej poznane teoretycznie, że dany ząb, na przykład zęby przednie, są to zęby ojca, matka, prawda, dzieci, zęby boczne odpowiadają za relacje gdzieś tam z innymi przodkami. I ponieważ nie widziałam dalszej jak gdyby sensu, dlaczego akurat jedynki są tymi zębami od takiego konfliktu, dwójki od takiego innego konfliktu. Przyszedł do mnie taki właśnie w pewnym momencie taki jakby głos z góry. Mój, słuchaj, to rzeczywiście ta biologia mówi to, co nasze ciało pokazuje. I to, co wymyślił ktoś, że ten konflikt odpowiada za taki temat, to wynika z pewnego biologicznego naszego obrazu. I tym obrazem jest obraz całej jamy ustnej. I tym obrazem, to znaczy ja często mając pacjenta widzę, prawda, coś takiego. Oczywiście nie każdy pacjent tak wygląda jak na tym pięknym modelu, ale otwierając buzię, Zaczął mi się pokazywać, jakby wyświetlać troszkę inny charakter człowieka, bo my oczywiście jesteśmy przyzwyczajeni, że jak widzimy coś takiego, to nam się kojarzy tylko z gryzieniem, z żuciem, ewentualnie wyrażaniem emocji, bo jeżeli się ktoś uśmiechnie szczerze, to widzimy, że on jest pozytywny, jak ktoś się wyszczerzy inaczej, to myślimy, że jest agresywny, czyli bardziej patrzyliśmy na każdego z nas i na te zęby tak biologicznie. Natomiast jeżeli spojrzymy na taki układ zębów i na taką część twarzoczaszki, bym powiedziała, to tu nagle może się okazać, że to nam coś przypomina. I w pewnym momencie zauważyłam, że to wszystko mi przypomina pewien rodzaj takiej jak gdyby takiego budynku, takiego muru, takiego domu ogrodzonego. I w tym jakby w takim obrazie, który mi się wyświetlił jako taka y, pewna struktura domowa, okazało się nagle, że te, te programy psychobiologiczne, które wcześniej miałam opanować tak jakby na pamięć i uznać za swoją prawdę, ale do końca jej nie czułam, bo nie miałam takiego jakby potwierdzenia w swoim doświadczeniu, nagle popatrzyłam na te zęby i jako na strukturę taką rodzinno-domową, taką hierarchiczną i cały obraz nagle mi się wyłonił, że ta psychobiologia rzeczywiście do nas cały czas przemawia, że my rzeczywiście jesteśmy tak zaprogramowani jak i ludzie, jako ludzie, że ten pojazd, który w sobie nosimy, to jednocześnie wszystkie nasze części też jakby wyłaniają te od razu tematy psychobiologiczne. Ponieważ jestem tylko dentystą, więc nie zagłębiam się, dlaczego ręka tak wygląda, a nie inaczej, dlaczego noga nie wygląda tak, a inaczej, czemu mamy takie kręgosłupy. W to się już nie chcę zagłębiać. Natomiast ponieważ jest mi bliski temat zębów, to uświadomiłam sobie, że w tych zębach jest ukryta rzeczywiście prawda o wszystkich naszych konfliktach psychobiologicznych i jak te konflikty można sobie samemu rozwiązywać, to dzięki temu, że gdybym teraz pokazała na tym schemacie zębowym, jak to działa za pomocą tego tak zwanego kalendarza wyrzynania się zębów, to każdy z nas później bardzo często nie musi już konsultować się u psychobiologa, czy zagłębiać się w jakieś bardzo duże tematy książek, czytania i tak dalej, tylko uzmysławiając sobie pewną strukturę tego naszego wyglądu zębów i naszej jakby kolejności wyrzynania się zębów, jest to jakby od razu narzuca się, z czym możemy pracować i jak możemy pomóc, żeby własne zęby przestały się tak permanentnie ciągle psuć.
Mam tutaj taką analogię, bo akurat nie, niedawno nagrywałem troszeczkę z Andrzejem Grabarzem na temat medycyny chińskiej i nagraliśmy taki odcinek o fraktalności ludzkiego ciała. Mamy usz, uszy, palce, stopy, plecy. Jest wiele tych punktów takich energetycznych, które są jakby powtarzalne. Można generalnie na, nawet na języku znaleźć takie punkty, które odpowiadają za poszczególne organy, tak samo na stopie i wydaje mi się, że właśnie patrząc się na ten geniusz, który jest jakby No, nie powiem, że stworzył, ale stworzył to nasze ciało, to tak samo jeśli chodzi o zęby, byłoby dziwne, gdyby one nie były w jakiś logiczny sposób skonstruowane. I teraz to, co ty mówisz, idealnie mi pasuje do tego obrazu frakta- fraktalności, że w wielu punktach jakby można śledzić, pilnować, sprawdzać, oglądać albo wpływać na poszczególne organy, na psychikę, bo człowiek jest, wiesz, skomplikowaną maszyną, bo to jest i ciało, i umysł, i duchu, duch, więc dla mnie to, co mówisz, jest naprawdę dopełnieniem tego obrazu, że powinniśmy patrzeć kompleksowo, wszystkie elementy łapać, i psychiczne, i fizyczne, a manifestacja akurat w zębach, moim zdaniem z pewnością potwierdza to, co twoje dociekania, bo byłbym zdziwiony, gdyby tak nie było.
Mhm. No właśnie, ale ponieważ my bardzo często, kiedy patrzymy tak typowo matrixowo, tak bym powiedziała, to nie, nie patrzymy, no nie wiem jak to ująć, ale nie patrzymy oczami, oczami, no może duszy, to może tak dla niektórych zabrzmi dziwnie, ale patrzymy niby na ten sam świat tymi samymi oczami, ale one nam pokazują coś innego. Czyli jak widzimy, no taki chyba obraz trójwymiaru, który nam się wtedy wyłania. I rzeczywiście jak patrzymy jako lekarze już na pacjenta, nie tylko jako na, na takie struktury, które służą na przykład do żucia, tak jak tutaj, na struktury, które tylko służą, żeby kogoś, prawda, jakie jedzenie mamy zjeść, albo czy to potrzebne, czy nie. Często się mówi, a to i bez tego może pan funkcjonować. No na przykład to, że często się usuwa zęby i trzeba kogoś nakłonić, żeby ktoś uzupełnił sobie ząb, nie tylko z, z charakteru, że to ma być estetycznie, ale że to rzeczywiście ma dalej sens biologiczny w tym wypadku, to jakby teraz już mam inne przesłanie pomagania swoim pacjentom czy osobom, które by się chciały ze mną kontaktować, nie po to, żeby stworzyć hollywoodzki uśmiech, bo czasami teraz już tak trochę z pobłażaniem i trochę tak jakby już z duszy śmieję się z tego, kiedy widzę taki czasami ranking wśród dentystów, że prawda, prześcigają się w pokazywaniu, co mogą wykonać za pomocą różnych strategii technicznych, jakie rozwiązania piękne, protetyczne, jak można oszukać naturę, jak zęby można zastępować, ale widać, że to jest bardziej na zasadzie popisywania się, a nie autentycznej pomocy danemu człowiekowi. Natomiast w tym wypadku my jako lekarze i też dentyści bardziej powinniśmy się wczuwać w to, żeby, żeby ten człowiek sam zrozumiał, że te nawet te, <laughs> te zmiany, nie przerywaj, nie te wszystkie zmiany, które są w ciele, żeby po prostu rzeczywiście one służyły dla naszego zdrowia, a nie tylko dla takiego wizerunku naszego, który teraz się tak bardzo pięknie chcemy zmieniać swój wizerunek zewnętrzny, ale wewnątrz zostaje cały czas jakby te, to wszystko nieprzepracowane i myślimy, że oszukamy znów naturę, że będzie dalej tak samo ładnie, mimo że nic w tym temacie nie robimy dalej, a tylko zmieniamy cały czas opakowanie na zewnątrz.
Nie przerywaj.
Czyli taki ten świat jest teraz w tym kierunku jakby poszedł też za daleko, mam wrażenie.
Myślę, że właśnie bardzo ważny jest ten wstęp, który twój mąż zro- zrobił, czyli to, że wy poprzez jakby diagnozę, sprawdzenie tego, z czym pacjent przychodzi, jakby odczytujecie bardzo dużo spraw związanych z jego psychiką, z jego problemami. I teraz lekarz, który jest świadomy tego, że człowiek jest jednak skomplikowanym tworem, rzeczywiście może mu pomóc. Bo to, co powiedziałeś, my możemy budynek, który po prostu się wali, który ma, nie wiem, podgnite fundamenty, gdzie jest pełno pleśni, gdzie po prostu ta cegła jest słaba, mówimy o budynku czy o pojeździe, który jest całkowicie zgnity, możemy szpachli naładować albo dołożyć innych rzeczy i to będzie pięknie wyglądało przez jakiś czas, ale on od środka cały czas będzie albo korodował, albo murszał i on za jakiś czas wróci do tego samego stanu. I teraz to, co wy robicie ze zrozumieniem tych procesów, polega na tym, że najpierw sprzątamy, dbamy o fundamenty, patrzymy się, co rzeczywiście jest problemem i staramy się jakby uzmysłowić ludziom, że słuchajcie, to jest coś więcej do posprzątania. My owszem, zrobimy tą robotę techniczną, ale bez tego niestety te, tej pracy wewnętrznej, zlikwidowania pewnych problemów albo pewnych spraw, które gdzieś tam widzimy, no to nie dajemy gwarancji, tak jak powiedziałaś, że pacjent przychodzi po raz enty, cały czas to samo, cały czas to samo. Dopóki on nie zlikwiduje pewnych spraw u siebie, nie posprząta, no to ta robota owszem jest do zrobienia, ale na zasadzie nałożenia kolejnej warstwy szpachli, gdzie ona odpadnie za jakiś czas.
No i to właśnie się bardzo często w przypadku zębów, ale nie tylko zębów, pojawia się teraz bardzo duża grupa chorób przewlekłych, nieuleczalnych. I to jest wszystko wynik tego, że to są właśnie te choroby, które właśnie wymagają najwięcej teraz tej pracy wewnętrznej. I gdyby rzeczywiście w tych branżach chorób przewlekłych, czyli parodontoza, próchnica, najwięcej teraz wziąć odpowiedzialności, żeby każdy z nas wziął swoją odpowiedzialność za ten kęs, czyli ten ząb własny, to wówczas rzeczywiście to leczenie byłoby bardzo spektakularne, by było nieodwracalne, rzeczywiście uzdrowienie nastąpiłoby. Oczywiście część rzeczy, które są już wymagają pewnej wymiany, to też to jest jakby rola dentysty, ale już nie byłoby tych nawrotów takich ciągłych i niezadowolonych pacjentów, którzy myślą, że ktoś albo jest złym dentystą, albo ktoś mu zmarnował zęby, czyli cały czas takie wkręcanie się w te poczucie winy i, i ten człowiek rzeczywiście trochę tak jakby sam w sobie ciągle pod sobą ten dołek kopie i nieświadomie myśląc, że ktoś wreszcie go uzdrowi, a niestety to uzdrowienie jest cały czas w nas. No i ta psychobiologia jakby tu cały czas to chce pokazać. Obudźmy się w swojej psychice, zobaczmy swoją psychikę tak naprawdę.
Myślę, że już czas najwyższy przejść do meritum, czyli do następnego odcinka, dlatego że wprowadzenie już mamy takie dosyć głębokie, a ty masz sporo do przekazania treści nowych, o których jeszcze nie mówiliśmy, które w tej chwili chyba takie, można powiedzieć, że najbardziej cię fascynują.
Tak.
Czyli co, pożegnamy teraz widzów i zaprosimy w następnym odcinku. Do widzenia.
Dziękuję. Do widzenia.